3, 2, 1 i jedziemy. Witamy Was w pierwszym premierowym odcinku krakspot TV.
krakspot TV to cotygodniowy videocast, w którym rozmawiamy na temat ciekawostek ze świata internetu.
Co, ja nazywam się Maricn Jaśkiewicz.
Ja Dominik Szarek.
A ja Kamil Janik.
Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w Krainie Szeptów, bardzo fajna knajpa, byliśmy już tutaj podczas testowego nagrania, wróciliśmy, bardzo nam się podobało. I co, może nie będziemy jakoś przedłużać i od razu Wam opowiemy o czymś ciekawym.
Okej. O czym dzisiaj opowiemy? Będzie dzisiaj o pewnej technologii, którą opatentował Microsoft. Technologia ta polega na sczytywaniu ruchów sygnału emitowanego przez mięśnie ludzkie. Tak opracowany kontroler polega na tym, że po prostu podpinacie pewne diody na przykład do ręki.
Znaczy to z tego co ja widziałem, to jakoś tutaj było podpięte, nie wiem, kabelki gdzieś przed ramię podpięte i sczytywało po prostu zacisk mięśni, nie wiem, natężenie mięśni czy coś w tym stylu.
Tak. Przed ramię jakoś było podpięte. Tak, wykorzystywane to było na przykład, można w taki sposób sterować grami wideo, można sterować iPodem, można sterować nawet bagażnikiem samochodu.
Mhm.
No ale jak bagażnikiem samochodu? Jak ty to chciałeś?
No,
No wyobraź sobie, wiesz, wracasz na przykład z zakupów, nie? W jednej ręce dziecko, w drugiej ręce torba, na plecach żona i wracasz...
Ale jak to jest podłączone? I napinasz sobie przedramię i wtedy otwierasz się bagażnik.
tak, i ściskasz mocniej dłoń, na przykład na torbie zaciskasz mocniej dłoń, a wcześniej, właśnie, bo wcześniej sobie kalibrujesz sobie wcześniej, tak, programujesz, co dany gest ma robić.
Tak. Poza tym, wiesz, na siłę ścisku twoich mięśni, no nie? Bo każdy pewnie ma inaczej. Więc tam ekran ci się wyświetla, pokazuje, ściśnij sobie teraz palec wskazujący, to okej. I tak po kolei wszystkie palce, tak samo wiesz.
Podporządkowujesz im jakieś konkretne akcje. Fajne zastosowanie było na przykład też przy iPodzie, jeśli osoby, które uprawiają jogging, korzystają z iPodów, mogą sobie za pomocą właśnie gestów zmieniać kawałki.
Kamil sobie wykupił ostatnio, nie? Karnet na jakieś fitnessy czy coś takiego, to pewnie jogging też uprawiasz.
Będziesz sobie biegał i wiesz, zaciskasz sobie po prostu jednym palcem, na przykład zmieniasz kawałek następny, drugim zatrzymujesz, trzecim dajesz głośniej i tak dalej.
Na bieżni elektrycznej to nie ma to tamto.
Fajna sprawa.
No.
Na Jeszcze nie wiadomo.
Wiesz co, tej imprezy jeszcze nie ma tak naprawdę, bo to...
<laughs> Może być droga, no wiesz, to są technologie, które, nie wiem,
Wiesz co, to jest ogólnie technologia została wymyślona przez wojsko, no nie? Tam piloci w jakichś myśliwców mieli właśnie używać tej technologii, wiesz, zaciskać mięśnie, nie wiem, czy jak to miało wyglądać w Tekkena grać w tym samolocie, czy coś w tym stylu i strzelać jednocześnie do wrogów, ale Microsoft przeniósł to jakby dla konsumentów takich indywidualnych i tutaj bardzo możliwe, że w niedługiej przyszłości będziemy mogli sobie pograć właśnie w Guitar Hero, zamiast naciskając na tą plastikową gitarkę, to chyba tak się ją trzyma, nie?
śmigamy sobie po gryfie po prostu, wiesz, że tak powiem, w powietrzu, nie?
Bierzesz sobie miotłę i naciskasz. Albo
Powiem wam jeszcze dzisiaj chwilkę właśnie o serwisie Last.fm, czyli o największej na świecie tak naprawdę radiostacji internetowej.
coś w tym stylu. Pewnie większość z Was słyszała o serwisie. Nie wiem, ilu z Was go używało tak naprawdę, wykorzystując pełnię funkcjonalności. Bo wiadomo, Last.fm to są profile wykonawców, to jest muzyka, to są kawałki do odsłuchania i tak dalej. Ja jakiś czas temu zastanowiłem się, może użyć Last.fm-a, żeby po prostu nie trzymać tego u siebie na dysku, tylko po prostu zapuszczam sobie Last.fm-a, puszczam muzykę,
I na płatnej wersji, masz wersję komercyjną, tak?
wybieram sobie tam tag albo wokalistę, wykonawcę. Wersja komercyjna, która kosztuje $3 miesięcznie, daje mi dostęp do nielimitowanego transferu strumieniowego, jak to się ładnie nazywa. Tak naprawdę w praktyce to jest radio internetowe tak naprawdę. Czyli puszczam sobie, wpisuję...
No ale poczekaj, co, za $3 możesz sobie normalnie wszystkie kawałki słuchać.
Mhm.
Właśnie, o to jest ten ból.
No właśnie, też byłem tego ciekaw, bo płacę te $3, czyli 8 z groszami. Sobie myślę, fajnie, wyrzucam wszystkie MP3 z dysku, słucham sobie tylko Last.fm-a.
To jest taniutko, no nie?
Ale okazało się, że oni tam mnóstwo kawałków nie mają. Oni mają na przykład albo wersję takie promo po 30 sekund, albo po jednym, dwa kawałki z jakichś takich bardziej znanych wykonawców. No i, ale to jest, no właśnie, to jest ten ból.
To jest ten ból.
No ale wiesz, czy to są te hiciory, wiesz.
Znaczy, według mnie w ogóle...
A właśnie nie, właśnie nie.
Właśnie nie, właśnie to nie są hiciory. Znaczy nie, według mnie to po prostu jakby ta płatna wersja jest troszeczkę, może nie wiem czy nieopłacalna, bo dodatkiem właśnie.
Ona jest dodatkiem, ona nie na przykład, nie wiem, fajny wieczór z dziewczyną siedzisz, zamiast ustawiać, wiesz, pół dnia playlistę, wiesz, co tam ma być fajnego, żeby, wiesz, fajnie się jadło tą kolację i tak dalej.
Tak, bo wiesz. Wiem. Wpisujesz jakąś frazę i...
Wpisujesz sobie frazę i leci na przykład Romantic Rock, radio wielu tagów. I leci ci rock taki całkiem fajny przez cały wieczór, niczym się nie przejmuje. Aż do rana.
Last.fm, z tego co jeszcze przerwę ci, wiem, sporo osób wykorzystuje jako typową społecznościówkę, gdzie po prostu otrzymują informacje o bieżących koncertach.
Zresztą sam mówiłeś ostatnio o tym chyba, no nie?
Tak, ja też używam Last.fm w taki sposób typowo jako społecznościówki, gdzie właśnie śledzę jakieś koncerty, śledzę recenzje, zdjęcia. Też jest fajna sprawa, że możesz sobie z Flickra tagować.
Mhm.
Last.fm Do każdego koncertu, jaki jest dodany w serwisie, generuje specjalny tag, który dołączając do Flickra, zaciąga ci po prostu tą galerię bezpośrednio na Last.fm. Więc to jest fajne dla osób, które na przykład biegają na sporo koncertów, chcą, jest taka nawet, wiem, że w Krakowie działa taka mini społeczność Last FM-owców, którzy też na koncertach się jakoś wspólnie umawiają.
Czyli tak.
Natomiast ja tego wykorzystuję Last.fm w celach czysto społecznościowych, czyli nie wiem, fajną możliwością Last.fm jest też jego aplikacja desktopowa, która wykorzystuje takie, znaczy ona nazywa się w ogóle Scrobbler, tak? To jest funkcja, która synchronizuje playlistę z Last.fm z tym, czego słuchamy na kompie, czy na przykład na iPodzie. Mamy to wtedy na jednej playliście, nasi znajomi widzą, czego słuchamy.
Ale to jest właśnie jakby potwierdzenie tego, co mówiliśmy, że tak naprawdę Last.fm to jest dodatek do tego, do twojej zwykłej muzyki, ale moim zdaniem za $3 miesięcznie, czyli na nasze niecałe 9 zł, warto.
Natomiast jest uzupełnieniem, tak. No warto się jakoś. Kilka słów o partnerach dzisiejszego odcinka.
Pierwszym z partnerów jest InFakt, czyli narzędzie do wystawiania faktur online, co pewnie w tym momencie widzicie, bo ktoś nam tutaj się z kamerą tak bezczelnie wcina.
Tak, InFakt jest pierwszym partnerem i InFakt ufundował dla Was kilka giftów, o tym za chwilkę. Drugim z naszych partnerów dzisiejszego odcinka jest serwis spryciarze.pl, czyli portal z wideoporadnikami. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak, nie wiem, zawiązać krawat, zamontować okap czy pomalować swoje paznokcie, odwiedźcie spryciarze.pl, tam właśnie poradniki w formie wideo.
Wracając do InFaktu, tak jak mówiliśmy, InFakt ma dla Was fajne nagrody, fajne dla kogoś, kto prowadzi na przykład swoją własną firmę. InFakt ufundował 5 płatnych wersji swojej aplikacji, która normalnie kosztuje 99 zł rocznie. W tym momencie możecie dostać na rok za darmo
Pełny pakiet premium aplikacji InFakt.
pełny pakiet premium, czyli wszystko, co InFakt ma do zaoferowania. Wystarczy, że w komentarzu oprócz jakiejś fajnej krytyki, czy pochwał dla nas, to drugie wolimy, czy dla InFaktu umieścicie
Tylko pochwa. Tak, umieścicie po prostu słowo klucz, czyli InFakt licencja.
dwa słowa klucze.
Dwa słowa klucze. I na hasło InFakt licencja będziemy po prostu wiedzieć, że jesteście zainteresowani tym oprogramowaniem, że mamy brać was pod uwagę. Spośród wszystkich komentarzy na Facebooku, na YouTubie i pod odcinkiem na naszym blogu wyłonimy 5 osób, które otrzymają od nas właśnie tą roczną pełną licencję.
To drugi partner, a teraz taki partner może bardziej stały. To wszystko, co tutaj widzicie, te tony tego wszystkiego, coś świeci, błyszczy, nie wiem, gra, chodzi tutaj za nami i tak dalej. No, także to, że już nie jesteśmy żółci jak od lamp z Obi, to wszystko zasługa tutaj ekipy ze Studio Soul Interactive.
Tak, jak to dam z obi. Zasługa, aha.
Dobra, myślę, że co, że możemy się... A nie, zanim się jeszcze pożegnamy, jeszcze jedna kwestia dla osób, które chcą nas jakby śledzić na bieżąco. Wszystkie linki do serwisów i narzędzi, o których mówimy w krakspot TV, możecie znaleźć na naszym koncie na Delicious. Link do niego pewnie pojawi się gdzieś tutaj, tak?
Delicious.com przez krakspot TV.
Dodatkowo zachęcamy do śledzenia nas na Facebooku. Facebook.com też przez krakspot TV.
I teraz co dalej? Co dalej? Za tydzień kolejny odcinek, drugi odcinek krakspot TV, tym razem w środę. Premierowy odcinek wtorek 20. Następne odcinki wszystkie, zapamiętajcie, będą ukazywać się w środę. I co? Na dzisiaj wielkie dzięki.
Dobra.
Fajnie, że wytrzymaliście z nami te XXX minut. To się później wstawi, ile tego wyszło.
To zapraszamy za tydzień. Już w środowe przedpołudnie, bodajże 13 stycznia.
Zapraszamy za tydzień w środę. Pa! Dzięki wielkie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Moment, moment, bo się śmieję.
Jest bardzo fajnie. I co? Dzisiaj opowiemy, grał sobie w Guitar Hero.
Tak, tak.
Au! Nie, przepraszam bardzo, to nie moje. 8 zł.